Witajcie kochani, dzisiaj zrobimy sobie kiełbaskę z kurczaka. Mamy kilogram zmielonego kurczaka, były dwie piersi i dwie nogi. I no oczywiście przyprawy. No bo sprawiliśmy sobie taką tubę do robienia kiełbaski. Właśnie tu się później wkłada mięsko i się popycha. No jesteśmy ciekawi, jesteśmy bardzo, jak to nam wyjdzie, czy to będzie działało.
Funkcjonować, działać.
Tak, bardzo jestem ciekawa.
Flaka żem nałożył, bo to trochę trwało.
Tak, już flaczka mamy. I teraz próbujemy za chwilkę.
Będziemy próbować, czy to coś z tego będzie.
Tutaj musimy teraz nałożyć mięsko.
Wkładamy mięso i próbujemy, bo ja myślę, że tu będzie trzeba dużo siły, żeby to...
Biorę łyżkę i napakuję mięska.
Nie, kochanie, to ręką się wkłada.
No ja łyżką będę nakładać.
Nie tam łyżką.
Dlaczego?
A idź ty.
To bez różnicy.
Ręką taką tą kluchę robisz i wrzucasz.
Nie, to później to, to widzisz, to się później wkłada i to ugniecie.
No i ty zawsze, ty zawsze utrudniasz wszystko. Ręką byś złapał, wrzucił, nacisnął i zaraz będzie lecieć.
Nie, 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 kochanie. Tak będzie dobrze.
O, tu tą właśnie rurką będzie wylatywać. Kiełbaska. Zabieramy się.
No i kochanie, uciskaj.
Ja będę cisnął, kochani.
No właśnie.
Chociaż nie jestem taki bardzo pewny, czy ja dam radę to nacisnąć. O, chyba idzie.
Widzę? Powietrze najpierw musi nam wyjść.
O, jest. O, o.
O, już się pokazało. No to teraz trzeba związać, tak?
Trzeba związać. Dasz radę? Nie, ja zwiążę.
No zwiąż.
Ja zwiążę, bo tobie to zawsze nie wychodzi. A mi się za pierwszym razem uda. Patrzcie tylko. Patrzcie, jak to za pierwszym razem można zrobić. Pięknie.
Super, kochanie, teraz naciągnij.
No, ja wiem, że jestem super, kochanie.
O, no i teraz robimy kiełbaskę.
Ty jesteś super żonka, dlatego nam się zawsze wszystko udaje.
Dobra. No i dawaj, naciskaj i zobaczymy. No skieruję ją na kiełbasę, zobaczymy, jak to będzie szło.
Dobra, ja cisnę.
A ja będę ją tutaj formować.
A wy patrzcie
Czy to działa?
i mówcie, co myślicie o tym. O,
No idzie kiełbaska, patrz, patrz.
idzie, idzie, nie tak źle.
Nie trzeba nic zrobić, patrz, zobacz jaka ładna.
O, kochani, przy produkcji tej kiełbasy można sobie mięśnie wyrobić.
Wow.
O, nie tak źle.
O.
Tylko kontroluj, żeby...
Grubszą? Nie, taka właśnie.
Nie, kontroluj, żeby była jednakowa.
Tak, tak, tak. O, fajna maszynka. Kosztowała tylko trzynaście dolarów. O, fajna.
Idzie super, ta, idzie dobrze.
Podoba mi się. Tak, tak, tak. Wow.
Narobić się trzeba trochę, bo wiadomo.
No ale lżej. Nie jest tak ciężko chyba, co?
No, ręka będzie jutro boleć.
No ładnie idzie, ładnie idzie kiełbaska.
Idzie, idzie, idzie fachowo, idzie równo.
Tak.
Jeszcze mamy na raz czy na dwa? Ile tego mięsa?
Nie, tam, tam kilogram było.
Ja wiem, wiem, ale tak na oko ile tam do tej
Jeszcze na niecałe jeszcze. Połowę włożyłam, trochę, trochę mniej zostało.
do tej tubki ile tam wchodzi tego?
To mniej jak pół kilograma, troszkę może więcej. No jak fajnie.
No nie jest tak źle. Nie jest tak źle.
No i tak sobie napchamy wszystką kiełbaskę.
Okej, zrobione. Pierwsza porcja poszła.
O, już poszła? To teraz sobie skończymy, nałożę. O!
Ale tu wyszło. O, tu jednak wychodzi. To nie jest szczelne.
Gdzie ci wyszło?
O, widzicie?
No, troszeczkę. To teraz można włożyć.
Maszynka nie jest za bardzo szczelna.
No to włożę z powrotem.
Ten, ten cały tłok przepuszcza. No ale myślę, że
Ale chyba łatwiej niż robiliśmy w tym KitchenAid. Tam właśnie bardziej się trudniej szło.
no myślę, że tym szybciej się zrobi. Może...
Bardzo szybko.
A, trzeba iść na kompromis. Wszystko działa tak, jak ma działać.
No i za chwilkę skończymy za chwilkę.
Skończymy i pokażemy, jak będzie wyglądało.
No i kochani, kiełbaska gotowa. Tyle nam wyszło. Piekarnik nagrzewamy, zaraz sobie ją upieczemy.
Kochani, ta maszynka może być, ale tylko na kilo dwa maksymalnie, bo byście chcieli więcej kiełbasy zrobić, no to ręka będzie boleć.
To to ręka by bolała troszkę.
Chyba że macie dużo siły, no to wtedy.
No ale my sobie będziemy robić małe ilości. To jest super, bo parę minut i kiełbaska gotowa.
Tak, my dokładnie, my lubimy zrobić sobie trochę kiełbasy, zjeść i zawsze świeżą zrobić.
Tak. Za chwilkę nam wygrzeje się piekarnik, będziemy ją piekli. Pokażemy Wam, jak będzie wyglądała po upieczeniu. Kiełbaskę teraz muszę ponakłuwać taką pineską, igłą można, to wtedy nam nie popęka.
Nie, nie, pineską, nie igłą.
No tak, żeby takie zrobić, wiesz, małe otworki.
No tak, ale pineskę to widać, a igła to wpadnie do kiełbasy i...
No najwygodniej. <laughs> Nie wpadnie.
Wpadnie, wpadnie.
Bo jak się nie ponakłuwa, to kiełbasa może popękać. A tak nie powinna nam popękać.
A tak zawsze piękna i ładna.
I zawsze posmaruję delikatnie tylko olejem. Tak delikatnie. Natłuszczę ją. To będzie taka może chrupiąca skóreczka. Przypiecze się.
Kochanie, ty i tak skóreczki nie lubisz.
Ale tą taką pieczoną to lubię.
A tak?
Tak, ja nie lubię gotowanej, jak jest gotowana.
Ja, kochani, zawsze skórę zjadam.
O.
Wszystko zjadam.
No i wkładamy ją do piekarnika nagrzanego na sto osiemdziesiąt stopni. Tak będziemy piekli około godzinki. Kiełbaska gotowa. Piekła się prawie godzinę, ale pod koniec zwiększy-, zwiększyłam temperaturę, żeby ją lekko tak zrumienić. No i pora, żeby skosztować.
Próbuj, kochanie.
A do tego mamy jeszcze sałateczkę zrobiłam, taką ogórek, pomidorek, tam co miałam, rzodkiewkę.
Prosta sałatka.
A to dla ciebie. Ten pępek to ty lubisz, to tobie to.
O, pępek.
Musztardę chcesz czy ketchup? Musztardę.
Obojętnie, kochanie. Co mi nałożysz, to będę jadł.
No to tego troszkę i tego troszkę, ale jest jeszcze gorąca, jeszcze paruje. Próbuj.
I ja będę pępka jadł.
Tak, a ja chcę drugi kawałeczek.
Jak przystało na faceta.
Faceta.
Próbuję.
Próbuj.
Żonka próbuje coś, coś pod pępkiem.
Też. O, ale paruje jeszcze, jeszcze gorąca.
Ja próbuję pępka.
No, ciekawe jak smakuje ta kiełbaska.
Ładnie wygląda. Próbujemy.
Smacznego.
Mm. Kochani, kiełbaska z kurczaka.
Mm.
Mm. Jeszcze gorąca. Mm, mm, mm.
Ale wiecie co? Pyszna. Taka delikatna. Mm.
Kochani, wyszła kiełbaska idealnie.
Przepyszna. Pyszna. Mm. A do tego sałateczkę mamy.
Mm.
Teraz sobie właśnie pojemy.
Coś pysznego.
Mm.
My sobie pojemy.
Mm. Pycha.
Wam bardzo dziękujemy za oglądanie. Trzymajcie się.
Taka chudziutka.
Mm. I do następnego.
Na razie. Smacznego. Pyszna.